Witamy serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest niezwykle radosna, pogodna Jadzia. Witam Cię, Jadziu, serdecznie.
Bardzo witam.
Bardzo się cieszymy, że po raz kolejny jesteś w Zaborówcu, pierwszy raz na wizji, ale powiedz, skąd do nas przyjechałaś?
Cieszę się. Witam serdecznie. Przyjechałam z Wrocławia.
Co Cię sprowadza do Zaborówca po raz kolejny? Bo jesteś już uczestniczką taką dobrze zadomowioną, że tak powiem, w naszej wspólnocie ludzi, którzy dbają o zdrowie i też relacje z Panem Bogiem i chcą iść przez życie radośnie, ale też jakby odpowiedzialnie i tak z troską o to, żeby no, tą kondycję też mieć, prawda?
Tak, tak, tak. Tak. Tak.
Pamiętasz swoje początki? O, może tak.
Tak, tak. Dowiedziałam się o Zaborówcu od takiego zaprzyjaźnionego księdza Piotra i przyjechałam pierwszy raz w 2019 roku.
O, proszę. O, proszę, czyli już będzie 5 lat od pierwszego przyjazdu.
Tak.
Pięknie.
W tej chwili to już jest mój czwarty pobyt. Jest.
Biorąc pod uwagę, że był COVID i przez 2 lata było to nieco utrudnione, no to faktycznie masz dobrą średnią.
Tak, tak, tak. W ubiegłym roku też byłam.
Tak, no pamiętam.
Tak, w ubiegłym roku też byłam dwa razy. No i teraz już jestem czwarty raz.
A, no właśnie, tak.
Bardzo mi się tu podoba, jest piękne miejsce.
Tak, co widać na załączonym obrazku, chociażby w tej nowej scenerii tutaj, nie opodal nas, raptem kilka minut.
Tak, tak. Jest super powietrze, świetnie się oddycha, jest cudowna gimnastyka.
A, no widzisz. Także zapraszamy na gimnastyki pana Tomka, tak, 2 razy dziennie na świeżym powietrzu.
Tak, tak, tak.
Czyli się odnajdujesz w tym, super, no.
Mamy wspaniałą dietę. Ta dieta wpływa na moje zdrowie, na moje samopoczucie. Świetnie się czuję i uwielbiam tu przyjeżdżać. Mam wspaniałych i organizatorów, którzy wspaniale organizują ten cały pobyt 10-dniowy i polecam.
No miło nam. Staramy się wszyscy, tak. Mhm. Każdy coś dla siebie znajdzie, nie, Jadziu?
Tak, tak.
Ale właśnie, ale też jest ekipa fajna zawsze, prawda?
Każdy.
Ludzi, którzy przyjeżdżają z całej Polski, czy nawet spoza granic, a wytwarza się taka wspólnota, jakby się człowiek znał już jakiś czas, prawda?
Tak, tak. O, właśnie. Tak. Jakiś czas, tak, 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 tak,
Więc ten post, czy te trudy, ale też te wspólne chwile, herbatki jakby zbliżają do siebie, nie?
tak, tak,
Że ludzie mają jakieś właśnie takie relacje przyjacielskie, serdeczne, są otwarci na drugiego człowieka.
tak, tak.
Jadziu, no powiem Ci tak, wiem, że właśnie no, od lat, wielu, wielu lat prowadziłaś świetną restaurację Hubertus we Wrocławiu. Jakbyś chciała coś powiedzieć o tym momencie przełomowym dla tej restauracji, taka sztafeta pokoleń już nieco, prawda? Teraz Bo to jest dla mnie takie fascynujące. Tutaj mamy dietę, czyli dużo warzyw, mało kilokalorii, oczyszczamy się z toksyn, ale potem dobrze zjeść w dobrej restauracji.
Mam, tak. W dobrej restauracji trzeba.
Ja się nie mogę doczekać na właśnie ten kolejny jakby epizod, albo inaczej rozdział otwarcia waszej restauracji.
<laughs> No właśnie.
Mogłabyś coś na ten temat właśnie powiedzieć? Jaka kuchnia, czym się specjalizujecie rodzinnie, gdzie można u was dobrze zjeść po poście?
Ja, dobrze.
<laughs>
To znaczy od 1981 roku
Wow.
prowadziłam bar restauracyjny Hubertus we Wrocławiu na ulicy Oławskiej
Mhm. Dobre miejsce, fajnie.
do ubiegłego roku, czyli do 2023. W 2023 roku przepisałam firmę na córkę.
O, pięknie. Teraz ona się może wykazać, podpatrując doświadczenie mamy przez tyle lat, nie?
Tak, teraz tak. Tak.
Nabrała pewnej wiedzy. Mhm.
Sprzedawaliśmy, mieliśmy kuchnię polską, ale między innymi była i rybka, i gulasz dzika przede wszystkim dziczyzna, super dziczyzna, gulasz, placek leśniczego z surówkami, tak, tak, z dziczyzną.
Mhm. A, jesteśmy w lesie, <laughs> a to dziczyzna super, bardzo dobre mięso. Też? O, lala. Już ślinianki same <laughs> się wytwarzają.
No, różne mieliśmy bigosy, pierogi, cała kuchnia polska.
Pięknie. Ja byłem na waszej Facebooku i widziałem, że naprawdę przepięknie, barwnie to wygląda.
Tak, tak, tak.
Świetne zdjęcia, no i domyślam się, że no, potrawy równie dobre w smaku. Powiedz, kiedy będzie otwarcie to ponowne po tym wielkim remoncie, w nowej odsłonie, bo nie ukrywam, że chętnie sam bym przyjechał.
Właśnie, tak. <laughs> Bardzo zapraszam.
<laughs> Wyposzczony, dobrze zjadł u dobrych ludzi, w dobrej restauracji, to już niebawem w zasadzie, prawda?
Wypuszczony, <laughs> tak. Myślę, że córka, to znaczy, córka zdecydowała po moim odejściu, zdecydowała zrobić restaurację w takim nowym stylu.
Mhm.
Więc od stycznia w tym roku zaczął się remont, no i trwa do tej pory.
Tak.
Myślę, że skończy się ten remont pod koniec marca w tym roku.
Potrzeba na to czasu. Mhm.
No i po świętach planujemy otworzyć.
Czyli po Wielkanocy na Oławską Hubertus
Tak, tak, tak. Myślę, że jeszcze od czasu do czasu też będę do niej przyjadę zobaczyć, jak to będzie działać, jak to doradzić.
dobrym słowem doradzić, tak, coś podpowiedzieć.
Tak, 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 ale serdecznie zapraszam. Będzie na pewno cudownie. Będziemy mieli żur Z kiełbaską z dzika.
Ulala, żur, oto moje klimaty.
Będzie gulasz, będą kluski ziemniaczane z nadzieniem mięsa z dzika.
<laughs>
No i placek leśniczego na pewno zostanie, bo to są ziemniaki tarte, czyli placki ziemniaczane z gulaszem z dzika. I polecam i zapraszam.
Czy kuchnia myśliwska, tak, mocna.
Tak, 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 tak,
Jak sama nazwa wskazuje, nie? Hubertus to od razu się kojarzy z dobrą kuchnią myśliwską.
tak,
Ale wiesz co, to jest piękne, bo zobacz, można się dobrze stołować, dobrze odżywiać w fajnej restauracji rodzinnej, polskiej, gdzie też się wspiera swoich, a jednocześnie raz po raz jechać na dietę, nie, troszeczkę, to jest, na wszystko jest w życiu czas, tak jak w księdze Koheleta, no jest czas na poszczenie, jest czas na świętowanie i to jest piękne, że właśnie korzystamy z życia i doceniamy, i to też jest jakaś forma krajoznawcza, prawda, bo jadąc do Wrocławia, do Was na przykład, no to z tyłu głowy już ja na przykład mam wasze piękne zoo, które jest, no można powiedzieć, chyba najbardziej takie okazałe w Polsce.
tak, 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 na wszystko. Tak, tak,
Chociaż nasze poznańskie też jest całkiem <laughs> niezłe, ale warto zobaczyć i to jest piękne, podróże kształcą, czyli w zasadzie już na wiosnę, w kwietniu można do Was dotrzeć i powiedzmy miło spędzić czas.
niezłe. Ja też. Mhm.
Pewnie zacznie się wiosna, więc ogródki niedługo będą otwarte na świeżym powietrzu, nie?
Tak, myślę, że ogródek już będzie otwarty 25 marca, ma być otwarty, bo cała zgoda już związana z ogródkiem była przygotowywana.
Mhm. Pięknie.
W ogródku mamy bardzo dużo kwiatów.
A, czyli jest,
Pięknie wygląda ogródeczek. Także zapraszam na pyszne, nalewane piwko.
się będzie cieszyło i oko, i podniebienie. <laughs> O kurczę.
Tak, <laughs> co najbardziej klienci uwielbiają.
Bezalkoholowe.
I może będzie bezalkoholowe. Tak, <laughs> tak, będzie bezalkoholowe.
A powiedz, zdarza się tak, już pewnie gdzieś tam będziemy zmierzać do tego, że właśnie, czy zdarzają się na przykład myśliwi albo leśniczy, którzy przychodzą w mundurach?
Zdarza się, przychodzą i od czasu do czasu od razu zaznaczają, czy to jest rzeczywiście dziczyzna.
Tak?
A ja zawsze mówię tak, jak pan skosztuje, spróbuje, zobaczy pan i wtedy pan oceni.
A, no.
No i wtedy mam podziękowanie, że rzeczywiście jest dziczyzna, pyszna dziczyzna, dobrze zrobiona, jest dobrze doprawiona.
No oni się znają, nie? Tak.
No i przychodzą.
Ale nie za często. W mundurach przychodzą raczej rzadziej.
Mhm. Przy okazji może jakichś oficjalnych spotkań, a tak to pewnie incognito.
Tak. Tak.
Pięknie, no to z Hubertusa wracamy jeszcze na zakończenie <laughs> do Zaborówca. Powiedz, jakbyś tak mogła podsumować właśnie te twoje przyjazdy, no już sam fakt, że byłaś w tak możliwie krótkim czasie kilka razy u nas, to jest dla nas najlepszą rekomendacją, że chcesz tu wracać. Ale komu mogłaby, jak myślisz, komu mogłabyś polecić na przykład, nie? Albo co tak, no, takim byłoby, wiesz, takim można powiedzieć przesłaniem na koniec.
Tak jak powiedziałam, że bardzo jestem zadowolona.
Mhm.
Przyjeżdżam tu po to, żeby świetnie się czuć i dla ducha, i dla ciała.
No tak, jesteśmy całością
Tak. Całością, tak. Polecam bardzo dużo osobom. Zawsze biorę ulotki i zawsze kładłam u siebie w pracy, a teraz na pewno też wezmę ulotki i położę u córki w pracy.
ulotki. Warto, tak.
<laughs>
Bardzo dziękujemy. Warto wspierać i dobre rodzinne przedsięwzięcia, właśnie restauracyjny, tu akurat Hubertus, ale też w przerwie między można przyjeżdżać do Zaborówca, się troszeczkę wypościć, wzmocnić organizm.
Tak, tak.
Bardzo dziękujemy za uwagę. Jadziu, no, cieszę się bardzo, że gościłaś po raz kolejny.
Ja również. Ja bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Bardzo było miło Cię wysłuchać i
Ja również bardzo dziękuję, bardzo dziękuję i zapraszam do Wrocławia.
do Wrocławia, do Zaborówca.
Do Wrocławia zapraszam.
Wszystkiego dobrego. Dzięki bardzo.
Dziękuję.